Pokemon Go żyje jednym tematem. FleeceKing, jego konto zostało skradzione. Kradzież przedmiotów, kradzież konta, sprzedaż konta, które nie należy do ciebie. Wszystkie z tych rzeczy oczywiście są dosyć powszechne w naszych społecznościach, nie tylko w Pokemon Go, ale też we wszystkich innych grach. I to nie dzieje się od wczoraj. Dlatego też dużo się mówi o data security, jak i też o kradzieży własności intelektualnej. Jak i też wiele krajów, jak i też Unia Europejska wprowadziła swoje regulacje, które miałyby ku temu służyć na korzyść osoby poszkodowanej. Jednak czy tak naprawdę jesteśmy chronieni pod każdym względem? Czy jednak są równi i równiejsi? Dzisiejszy przypadek FleeceKinga, któremu konto ukradziono. Mimo że nigdzie nie podawał swoich danych, jest doskonałym przykładem na to, by odpowiedzieć na pytanie, czy tak naprawdę jesteśmy bezpieczni. To wszystko w tym odcinku. Zapraszam. FleeceKing, jego konto zostało skradzione. Pierwotnie używano słowo hacking, bo jest to najbardziej proste i pospolite słowo, które zwykle wiąże się z tym faktem, jakim jest kradzież konta. Jednakże FleeceKing powiedział, że nigdzie nie udostępnił ani nie było mowy o tym, żeby jakiekolwiek dane jego wypłynęły. Post, który zmienił wszystko. Masterlord. Czemu mając być królem, nie mogę być Bogiem? Niantic, wasze serwery są do dupy. Tym postem obwieścił, jakby opublikował filmik, który w tej chwili ma ponad trzy miliony wyświetleń i który na zawsze zmieni postrzeganie bezpieczeństwa w sieci, przynajmniej w tym przypadku przez Niantic. Drugi komentarz tylko dowalił do pieca. To jest szalone! Jak mogę oszukać bilionową firmę? Nigdy nie sądziłem, że to będzie aż tak proste. A wszystko przez to, że otrzymałem bana i się nudziłem. Chcę wam powiedzieć kilka słów odnośnie tego, kim jest FleeceKing i kim jest Masterlord. FleeceKing jest osobą, która od długiego czasu gra w Pokemon Go i mieszka w Australii. Z racji tego, że ma przewagę tutaj stref czasowych, ma do wszystkich eventów pierwszeństwo i zwykle on tak naprawdę może korzystać z nich, jak i też reportować jakiekolwiek błędy. Bo oczywiście są to kraje, że tak powiem, beta testerzy. Jednakże on sam zasłynął głównie przez to, że w momencie, kiedy opublikowali informację, że możemy wbić level pięćdziesiąty, on ruszył do boju i stał się pierwszą osobą, która wbiła na świecie level pięćdziesiąt. I ten jego rekord został wpisany do Księgi Guinnessa. szesnaście minut. szesnaście minut to był czas pomiędzy nim a jego kolegą z kraju, który również wbijał w tym samym czasie level pięćdziesiąty. szesnaście minut różnicy. I to nie on mógł być właśnie tym, który był pierwszy. A wszystko też za sprawą jego mamy, która go niesamowicie wspierała podczas całego tego okresu. Jednak oczywiście jego sława nabierała tylko rozpędu, co oczywiście łączy się z niesamowitym tutaj poparciem przez wielu graczy, jak i też społeczności, jednakże też łączy się z hejtem, który oczywiście wyrażają osoby, które nie za bardzo pochwalnie Dzielą swoimi e, się emocjami, jeśli chodzi o robienie czegoś nad wyraz ich możliwości. Bo z tego oczywiście zwykle pochodzi hejt. Jeżeli ktoś robi coś więcej, bo ma więcej czasu i poświęca czas, w którym ty pracujesz na coś, co on może, a ty nie możesz, to oczywiście rodzi się hejt. A tym bardziej, jeśli jego życie polega na graniu i na zarabianiu dzięki temu, a ty musisz harować gdziekolwiek indziej, żeby temu tak naprawdę wyrównać albo nigdy nie wyrównać tego, co on osiągnie. W trakcie, kiedy była akcja Hira z Niantic, gdzie wszyscy tak naprawdę narzekali na Niantic i mówiliśmy: nic nie kupujmy, nic nie reagujmy, niech Niantic zauważy, że jeżeli nas nie będzie, jeśli nie zapłacimy im za bilety na GoFest lub też na, za inne rzeczy, to nigdy w życiu nie będzie prosperowało dobrze Pokemon Go. No i oczywiście on też dołączył się do tego naszego protestu, jednakże zrobił błąd, który mógł tak naprawdę nie popełnić w tym samym czasie. Jednakże Niantic obwieściło GoFest i on był jednym z pierwszych, którzy kupili bilety i narzuciła się na niego fala hejtu, a w tym samym również i informacje odnośnie gróźb śmierci. Jednakże do przełomowego momentu, kiedy tak naprawdę wyszło na jego niekorzyść, doszło stosunkowo niedawno. W tym płatnym researchu są rzeczy, które powinny być za darmo, a nie być płatne. To jest oczywiste, że Niantic próbuje odzyskać pieniądze, które stracili w ramach akcji z Remote Raid Passami, co jest niedorzeczne. Jakaś osoba mu odpowiedziała: tak, ale wciąż ty będziesz grał, mój przyjacielu. I to zaogniło w nim coś wyjątkowego, co tak naprawdę mało kto by się spodziewał. Pisząc: oczywiście, że będę grał. W momencie, kiedy ty będziesz tyrał w pracy, ja żyję w najlepsze, dosłownie chodząc. Będę wypłakiwał swoje żale, a ty dalej cierp. Have a nice day. I tym komentarzem FleeceKing stracił zaufanie do wielu, wielu swoich ludzi, którzy wspierali go przez wiele lat. Po czym oczywiście on przeprosił za swoje zachowanie i że do tego postara się nie dopuścić już nigdy. A wciąż istnieje grupa osób, jak nie setki tysięcy osób, które wciąż żywi do nich, do niego złe intencje. I w ten sposób FleeceKing stał się osobą, która będzie cały czas na świeczniku. Jednak oczywiście mamy drugą stronę medalu, jakim jest Masterlord. Masterlord był osobą długo powszechnie znaną przez grono spooferów na Twitterze. W momencie, kiedy grał sobie swobodnie, nikomu nie przeszkadzając, zaczął publikować posty odnośnie lokacji na całym świecie, które tak naprawdę naruszały w jakikolwiek sposób regulamin y, Nianticu. Między innymi były to lokacje Pokestopów, które ludzie sobie stworzyli pod Community Day, między innymi to, które było w Polsce, dokładnie wszystkie cztery lokacje, które e, są popularne w Polsce, jeśli chodzi o grupę Pokestopów, między innymi cmentarz za Warszawą, lub też e, punkty, które są w Napoli, jak i też bodajże kilka punktów, które są w Hiszpanii.
Niektóre z tych punktów oczywiście na tyle naruszyły prawo, a dokładnie regulamin Niantic, że Niantic zareagowało niemalże automatycznie, jak tylko oczywiście zostało to zreportowane. Są twórcy wśród Niantic, e, którzy oczywiście automatycznie to wychwytują, a że on był dosyć popularny, było łatwo znaleźć jego posty i oczywiście zraportować to Niantic, a dokładnie do grupy Wayfarer. On działał na korzyść Niantic, mimo że o tym nie wiedział do końca. Jednakże jako osoba, która nigdy nie grała fair, czyli nigdy nie wyszła z domu, żeby odpalić Pokemon Go, tylko grała czysto i wyłącznie z domu przed komputera, tworzyła konta i je traciła po kilku miesiącach lub nawet krócej. Gdzieś nas poinformował, że ponad sześćdziesiąt kont stworzył, na których grał i wszystkie z nich zostały zbanowane. W momencie, kiedy tracisz, że tak powiem, kilka kont, na których grałeś oszukując, nie robi to dla ciebie różnicy, czy tworzysz kolejne i tylko bluzgasz i szerzysz nienawiść w społeczności na różnych social mediach. I w takim momencie on stał się osobą, która hejtuje, niszczy społeczność i robi z tego content. Żadne logiczne prawa nim nie rządzą. Ważna jest tylko popularność. Jednakże prawda jest inna, że on był samotnym wilkiem. Czemu? W ramach oczywiście swoich działań on nawet zraził całą społeczność do siebie, która oszukiwała oczywiście spoofując. Wszystkie rzeczy, które oczywiście publikacje, e, lokacji Pokestopów były na niekorzyść graczy, którzy oszukiwali. On to wszystko publikował i nie tylko, ale właśnie dzięki temu zraził całą społeczność spooferską na całym świecie. Na niemalże wszystkich znanych Discordach został on zbanowany kilkukrotnie. Co tylko nam mówi, że on nie działa na korzyść żadnej grupy, ani spooferskiej, ani tych legitnych graczy. Tutaj już mówimy o toksyczności osoby. I tymi różnymi działaniami na niekorzyść Niantic lub też na korzyść dał się narazić właśnie w pełni Niantic, że oni postanowili zbanować jego jakiekolwiek ślady w internecie, które oczywiście będą zaistnieją w Pokemon Go. I automatycznie po kilku godzinach nawet od tworzenia nowych kont, jego konta są banowane. Z tego, co gdzieś napisał, również i konta, których przez długi czas nie używał, zostały zbanowane, także każde konto, które tworzył, albo w ciągu kilku godzin otrzymywało permabana, albo na okres trzydziestu dni po jakimś czasie. I oczywiście to wszystko opublikował na swoim Twitterze, gdzie drugiego marca pierwszy ban pojawił się oczywiście na jednym z jego kont, których, które były główne. Pytając się, kto szpieguje mnie od Niantic, patrząc na każdy mój krok. Czy tak bardzo liczy się dla was? Wiem, że planowaliście to od tygodni. Oczywiście oznaczając żadnego Henki, jak i też Niantic Labs. Takie rzeczy na nie działają na nich w ogóle. Ale to jest śmieszne, że stałem się osobą, która w pierwszeństwie otrzymuje bana I P od tak potężnej firmy. Po czym logując się na kolejne konta, również zauważył, że otrzymał na nich bany. I w tym momencie znudził się i napisał, że chce spróbować czegoś nowego. To może być zabawne. I to miało miejsce dziesięć dni po ostatnich publikacjach odnośnie banów. Później dodając, że FleeceKing będzie jego numerem jeden, jeśli chodzi o cel. I stało się nieuniknione.
Dokonał tego, co zapowiedział. I na Twitterze podzielił się całą instrukcją tego, co zamierzał zrobić i co zrobił w momencie, kiedy właśnie przejął władzę nad kontem Fleecekinga. Ta akcja wzburzyła niesamowite poruszenie wśród całej społeczności Pokemon Go, gdzie słowo Fleece, jak i też Niantic stało się trendującym słowem na amerykańskim Twitterze. W pierwszej kolejności moje domysły były bardzo proste. Gdzieś jego dane wypłynęły. Kolejnym elementem, który oczywiście może wpłynąć na y, jakby pozyskanie danych do konta, jest phishing. Phishing polega na tym, że tak jak w ogóle nawet w Polsce występuje wobec banków. Czyli ktoś wysyła ci link, żeby się zalogował i tam oczywiście on zapłaci za wszystko. Tak naprawdę daje ci link do keylogera, gdzie wpisując swój login i hasło, tak naprawdę nie logujesz się do platformy, jaką jest tutaj powiedzmy jakiś bank lub też jakaś, jakaś gra, tylko logujesz się w taki sposób, żeby przekazać te dane, które logowania były, na jakąś inną platformę, gdzie oczywiście oszukista, oszust, który oczywiście wam ten link dał, ma twoje dane w pełni i może zarządzać tym, co właśnie mu przekazałeś. Dobrowolnie. Jednakże takie zachowanie również, mimo, mimo że tak naprawdę powszechne, jest karane i jest nielegalne. Na Reddicie tak bardzo wrzało, że oczywiście nawet i sam ten Master Warlord czytał wszystkie tamte posty i zobaczył jeden bardzo ważny komentarz. Jeśli Niantic dało Warlordowi konto Fleece'a, to wygląda źle. Jeśli Fleece nie odzyska konta, to wygląda źle. Jeśli Fleece odzyska konto, to wygląda źle, bo wiele osób przed nim doświadczyło podobnych rzeczy. Jeśli Niantic odda Mareepa z powrotem, to wybuchnie. Jeśli Niantic nie odda Mareepa z powrotem, to również to wybuchnie. Także w każdym wypadku Niantic ma przechlapane. Czemu mu tutaj mowa jest o konkretnie Mareepie? To nie był tylko i wyłącznie pierwszy Pokémon, który był na ekranie, jeśli chodzi o kasację jakiegokolwiek, jakiegokolwiek Pokémona z konta Fleece'a. Mareep Shiny jest również i logiem naszego Fleecekinga i jego ulubionym Pokémonem. Dlatego też oczywiście pierwszy filmik, który opublikował Master Lord, był bardzo ważny i dowalił do pieca. Internety dalej wrzały. Jednakże doszedłem do jednego komentarza, który był bardzo ważny. Po jakimś czasie oczywiście ludzie zaczęli pisać również mu informacje odnośnie faktycznej sprawy, czyli tego, co on zrobił, że jest to prawnie zakazane i przez to może narazić się również na wsadzenie do więzienia. I wtedy napisał jeden komentarz. Żeby sprostować, nikogo nie zhakowałem, ani Niantic, ani Fleece'a, więc nie pozywajcie mnie, bo to jest marnowanie waszego czasu i pieniędzy. Plus dodatkowo już nie posiadam dostępu do tego konta, więc zamknijcie się. I teraz nasuwa się pytanie, Więc w jaki sposób on dostał dane do tego konta? Co oczywiście jest ciekawe, bo nie wiem, czy zauważyliście w jednym z filmików, że na koncie Fleeca jest przyłączony mail Masterlorda. To się robi już szalone. Okazuje się, że najlepszym pomocnikiem jest sam Niantic. I tutaj Javier Ayala napisał informacje, które są bardzo kluczowe, jeśli chodzi o system odzyskiwania konta od Niantic. I w momencie, kiedy jego konto zostało zbanowane, on użył screenshotów z konta, informując Niantic, że to jest jego konto. Jednakże głęboko mnie to zastanawia, jak ten system działał formalnie w innych krajach. Bo ja osobiście w momencie, kiedy komukolwiek pomagałem odzyskać konto, bo zostało zhakowane lub jakiekolwiek inne rzeczy się stały, to w takim przypadku były potrzebne bardzo kluczowe informacje. Między innymi informacje odnośnie ilości Pokemonów złapanych, Pokestopów, medali, skan paszportu i kilka innych informacji, które chroni prawo RODO. Także w jaki sposób on wychwycił błędy i problemy, które oczywiście pochodzą z tego systemu, bez dawania takich rzeczy kluczowych, żeby potwierdzić własność konta. Nie od wczoraj wiemy, że tak naprawdę supportem Niantic zajmuje się jakaś firma zewnętrzna, która nie ma zielonego pojęcia o tym, jak samo, sama gra funkcjonuje. Nieraz tak naprawdę nam dają rzeczy, które oni mogą przekazać w formie darmowych rzeczy, mają tylko wytyczne według instrukcji, co mogą zrobić w momencie, kiedy ktoś sobie rości prawa do czegoś. I w tym przypadku on trafił na jakiegoś gościa, który właśnie nie miał pojęcia, jak działa system i na bazie samych screenshotów z własnego konta dostał konto do innej osoby. Jednakże, czy tak naprawdę wyszło to na dobre? No nie do końca. Później tak naprawdę już nikt nie starał się go atakować w formie ej, ale jesteś słaby, jesteś dzieckiem i tak dalej. Tylko prawne reperkusje, które oczywiście łączą się z faktem kradzieży wartości intelektualnej. W momencie, kiedy dostał dane i mógł zalogować się na konto Fleeca, w tym momencie jeszcze nie popełnił zbrodni. Zbrodnię popełnił w momencie, kiedy usunął Pokemona pierwszego z jego konta. Każda kolejna czynność, którą wykonywał w obrębie tego konta, działała na jego niekorzyść. I w internecie opublikował wszystkie rzeczy, które właśnie się z tym łączą, kręcąc na siebie bata. Wczoraj przestudiowałem wszystkie punkty, które się tyczą właśnie własności intelektualnej Niantic, jak i też rzeczy, które oczywiście są napisane w Term of Service. Niantic w swoim tosie ma napisane, że zgadzasz się na to, że nie przekażesz nikomu swoich danych do konta, jak i też nie przekażesz nieautoryzowanego użytku twojego konta. Niantic bierze pod uwagę mm, ochronę konta bardzo poważnie, więc wszystkie czynności, które robisz w obrębie swojego konta, bierzesz na nie odpowiedzialność. Nieważne, czy to jest twojego czynu, czy też innej osoby. I ten przepis tak naprawdę chroni Fleeca, bo w tym przypadku to był problem Niantic i to Niantic zrobiło ten błąd. Kolejny punkt tyczy się wszystkich nas, że Niantic ma prawo do zbanowania twojego konta, do usunięcia konta, jeśli konkretne czyny będą wykonywane.
Czyli między innymi oszustwa, oszukiwanie lub też manipulacja danymi oraz w momencie, kiedy twoje konto jest nieaktywne, czyli nie zalogowane przez jakiś czas. Przez ten jakiś czas, z tego co wiemy, to jest mowa o dwóch latach. Czyli w momencie, kiedy nie zalogujesz się na konto przez dwa lata, Niantic ma prawo usunąć twoje konto. Kolejna rzecz jest bardzo ważna również. Niantic nie przywłaszcza sobie praw do niczego, co jest na twoim koncie Pokemon Go. Bierzesz odpowiedzialność za, za wszystko, co jest na twoim koncie podczas oczywiście twojej rozgrywki. Zgadzasz się na to, że oczywiście wszystko, co tworzysz, robisz, w obrębie oczywiście naszej aplikacji, robisz to zgodnie z prawem. Nie możesz dokonywać rzeczy następujących. Oczywiście oprócz tych listy, co tam oczywiście oni wymienili, zaznaczyłem tylko bardzo kluczowe dwa. Zakazuje się wykonywania prób, skanów, testów na wrażliwość jakiegokolwiek systemu Niantic. I ten punkt bezpośrednio atakuje naszego agresora, jakim jest Masterworks. Wchodzenie w interakcję, dostęp do innych użytkowników, hostów lub też sieci, włączając w to wysyłanie wirusów, overloading, czyli tutaj są takie jakby aplikacje dosyć powszechne, które oczywiście powodują, że powiedzmy jakaś strona jest atakowana przez miliony botów, ale mówimy tutaj o właśnie o phishingu, który właśnie tutaj jest tego elementem. Dostęp do innych użytkowników. To jest drugi punkt ich wytycznych, czego oni zakazują robić właśnie wobec swojego tego, tego regulaminu. Następny oczywiście punkt końcowy, podsumowując tę całą treść, Niantic y, oczywiście może monitorować dostęp do Twoich danych na Twoim koncie i oczywiście w ramach potrzeby może skonsultować się z organami ścigania, żeby oczywiście kontynuować postrzeganie swojego regulaminu względem prawa. Jednakże jest kolejna ważna rzecz. Oczywiście wcześniej Wam mówiłem nie bez odparady odnośnie tego, że Niantic daje Wam w pełni dostęp i nie e, bierze dla siebie w jakikolwiek sposób przynależności jakiejkolwiek rzeczy, którą zapaliście, zdobyliście w Pokemon Go. Niantic oczywiście informuje odnośnie tego, jakie są czynności wykonywane w ramach tego, że daje Ci dostęp do konta, jak i też do aplikacji, której używasz. Niantic Incorporation jest osobą, która kontroluje dane. Od niej zależy każda decyzja odnośnie personalnych informacji, które pochodzi oczywiście, które udostępniłeś w ramach oczywiście rejestracji swojego konta, jak i też danych, które im przekazałeś. Personal data jest to oczywiście wszystko to, co chroni RODO, czyli głównie, tłumacząc głównie e, słowa dane personalne. Dane personalne jest to nic innego jak rzeczy, które pozwalają bezpośrednio zidentyfikować osobę, do której te dane należą. Mocno naciągając tutaj te wytyczne, można powiedzieć, że w momencie, kiedy pokaże ktokolwiek jakiejś grupie osób, które zna Fleecekinga i powiedzmy będzie to sto tysięcy osób, i w momencie, kiedy tylko logując się na, lub widząc screenshota z jego konta, może potwierdzić, że to jest jego, to jest właśnie dana personalna. I w takim przypadku jest to też chronione przez to prawo. Więc zarówno dane osobowe typu moje imię, nazwisko, jak i też konto i wszystko, co na nim jest, są danymi osobowymi. Ale to mówię, to może być naciągane. Jednak oczywiście mowa tu jest o prawach, jakby tutaj regulacjach prawnych. Prawo, które się tyczy danego osobnika, jest prawem, które obowiązuje w jego kraju lub też społeczności i łączności krajów. Czyli w momencie, kiedy mamy Stany Zjednoczone, to są oczywiście tutaj wszystkie Stany i tak dalej. Lub też konkretnego stanu u nich. U nas jest konkretny kraj lub też Unia Europejska. Większość oczywiście regulacji, które jest Unia Europejska, która zarządza, ona narzuca też do innych krajów. Więc tutaj może być zarówno prawo kraju, jak i też prawo Unii Europejskiej. Czy oczywiście osobnik, o którym mówimy, jest Amerykaninem? No, większość osób może się tego spodziewać. Jednakże według wytycznych z Twittera, oczywiście takie, wiecie, spece, jak to się mówi, e, detektywi tiktokerscy, albo te, te sprawy, bazując na różnych jego wypowiedziach, jak i też rzeczach, które się tam mieszczą, może, może to i potwierdzić, że gość, jakim jest Master Lords, pochodzi z Czech, więc prawo, które jego się tyczy, dotyczy się, jest prawem Unii Europejskiej, a w tym wypadku to, co zrobił, jest nielegalne. Zgłaszając, powiedzmy, kradzież konta i mówimy tutaj, e, powiedzmy, do policji, chcesz sobie rościć prawa do tego, że ktoś ci ukradł, powiedzmy, jakieś przedmioty w grze i mówisz to jako dobro wirtualne lub też własność intelektualna. Niestety, ale prawo obecnie polskie takiego terminu nie używa. Więc w momencie, kiedy mówimy o dobrze wirtualnym, o dobrach wirtualnych, o itemkach wirtualnych, to prawdopodobnie twoja sprawa pójdzie do kosza. I nigdy tak naprawdę nie odzyskasz tego, co oczywiście żąda. Jest też kilka rzeczy innych, które mogą definiować to, co właśnie straciłeś. Czyli w tym przypadku własność intelektualną, która oczywiście jest, są przedmiotami w grze, bo poświęciłeś czas na to, żeby to zdobyć. Jednakże w prawie polskim jest tak, że te, tak jakby hasłem kluczowym, które pozwoli ci na odzyskanie danych w jakikolwiek sposób, w, oczywiście w tym w grach komputerowych, jest to nie dobra wirtualne, własność intelektualna, tylko dane informatyczne oraz proces przetwarzania, gromadzenia lub przechowywania tych danych. Ten jakby zwrot pozwala nam na informatyczne zdefiniowanie własności intelektualnej, czyli danych, które zgromadziłeś w aplikacji. Bo na bazie artykułu dwieście siedemdziesiąt osiem Kodeksu Karnego kradzież stanowi zabór cudzej rzeczy ruchomej w celu przywłaszczenia lub uzyskania bez zgody osoby uprawnionej, cudzego programu komputerowego w celu osiągnięcia korzyści majątkowej. No i oczywiście ten przypis, który jest artykułowany właśnie w tym punkcie, nie opisuje naszego przypadku, bo jest to rzecz ruchoma, a dane, które oczywiście są przechowywane na koncie lub też rzeczy, które są na koncie, nie są rzeczą ruchomą. Czyli podsumowując, Wszystkie rzeczy, które zostały opublikowane w internecie, świadczą ku temu, że ten nasz agresor będzie miał przerąbane, bo nieważne, czy próbowałeś hakować, czy nie hakowałeś, ale wpłynąłeś na cokolwiek, co było na koncie, które nie należało do ciebie, jest czynem karanym. I w momencie, kiedy mu się udało, został zapytany odnośnie kolejnego jego, jego celu. Czy następnym będzie Mystic Seven? Jednakże on napisał, że nie. On nie jest osobą, która mnie interesuje. On nie zrobił mi nic złego. Zachęciło mnie tutaj doszukanie się, co tak naprawdę FleeceKing mógł zrobić jemu. No i znalazłem informację odnośnie tego, że on gdzieś kiedyś go zreportował. Napisał, że go zreportuje, po czym oczywiście jego konto zostało zbanowane. I być może było tak, że on tylko gdzieś to napisał i czterdzieści osób innych zgłosiło go, a on sam nie, to i tak przyczynił się do jego konta upadku. I to wszystko działo się na przestrzeni jedenastego trzynastego marca. Obecnie mamy szesnasty, gdzie FleeceKing obwieścił wszystkim wo-, wszemi wobec na Twitterze, że odzyskał swoje konto. A wraz z nim wszystkie przedmioty, które oczywiście zostały, zostały skasowane, usunięte w ramach właśnie tych obecnych czynności, czyli hakowania, że tak powiem. I nieważne tutaj, czy to była wina Niantic, a była, bo to było oczywiście przekazanie danych osobowych, czyli konta innej osoby, która nie, do której konto nie należało, i to była wina Niantic, że tak zrobiła, więc była zobligowana do tego, żeby tutaj wykonać takie czynności, a nie inne. Jednak do wielu osób to nie przemawia, bo hasło, którymi tak naprawdę się kierowali przez długi czas, czyli że Niantic nie odzyskuje, nie oddaje Pokemonów usuniętych w jakikolwiek sposób i każde takie roszczenie zostanie odrzucone przez support Niantic. Ten post stworzył niesamowitą burzę, pozytywną i negatywną. Pozytywną dla osób, które cieszą się właśnie z tego, że on odzyskał i znowu będą mogło, mogli go oglądać, a negatywną wśród osób, które straciły dostęp do swoich kont, stracili Pokemony w ramach właśnie podobnych czynności, a ich tak naprawdę słowa zostały odrzucone, jak i też wszystkie ich prośby zostały, zostały odrzucone. Bo oczywiście wiele osób może tracić konta w ramach właśnie takiego phishingu, czyli pozyskiwania danych od nich i przekazywanie przez inne osoby. Ale żadna z tych osób nie zdeklarowała się, że taka czynność może być wykonywana właśnie przez model odzyskiwania konta. Gdyby jakakolwiek osoba wskazała punkt konieczny, jakim jest, że to Niantic Support, czyli w tym przypadku model odzyskiwania konta, stworzył problem, że straciłem konto, oni by się tym zajęli i moglibyście odzyskać konto. Straciliście konto, a prawdopodobnie mogło być to w wyniku phish-, phishingu, to w takim przypadku to nie jest wina Niantic, tylko wasza, bo w jakikolwiek sposób daje się dostęp do waszego konta innych osob, innym osobom. Jednakże Eurogamer już rzeczywiście zapytał się, o co chodzi z tą sytuacją i oni mi przekazali, że to nie miało nic wspólnego z bezpieczeństwem kont. Co jest dziwne, bo ewidentnie to naruszyło bezpieczeństwo konta i to jednego z graczy.
Jednakże oni tutaj nadmienili, że jest to oczywiście rzecz, która ma związek z systemem odzyskiwania konta. Jednakże tutaj oni kłamią, bo w momencie, kiedy coś tyczy się i jest naruszana wartość intelektualna, w tym przypadku innej osoby, jest to łamanie, że tak powiem, zabezpieczeń konta. I tak wygląda cała historia Flisa i Masterlorda i Niantic i nas wszystkich. Mam nadzieję, że wszystkie te punkty, które wymieniłem, mają kluczowe znaczenie, jeśli chodzi o sprawę, że niczego nie przeinaczyłem. Jeżeli jakiekolwiek rzeczy, które powiedziałem w odcinku, miałyby tak naprawdę nie ujście w prawdzie, proszę mnie skorygować, jeśli jesteście, że tak powiem, prawnikami lub też wiecie więcej niżeli ja. Na tyle informacji z źródeł, które ja pozyskałem, mam nadzieję, że wszystko wam wyjaśniłem, powiedziałem i wszystko jest jasne. I każdy z was w tej chwili już wie, w jaki sposób się to stało i dlaczego tak głośno o tym było. I przepraszam, że przez jakiś czas nie było kamerki, no bo po prostu się rozgadałem tak, że zapomniałem włączyć dalej nagrywanie. Jeśli wam oczywiście ten odcinek się podobał, materiał się podobał, zostawcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się w następnych materiałach. Mam nadzieję, że bardziej przyjaznych dla ucha. Tyle z mojej strony, trzymajcie się. Hej!